Ukryty skarb. Pewien młody żeglarz postanowił udać się na poszukiwanie skarbów. Było to trudne zadanie, ponieważ potrzebował własnego statku, aby udać się w morze. Pracował więc przez kilka lat, aby zdobyć pieniądze na kupno jachtu. Kiedy miał już wystarczającą ilość pieniędzy, kupił statek i wyruszył wraz z załogą na morze w poszukiwaniu skarbu. Po wielu dniach wędrówki i licznych przygodach udało mu się wreszcie znaleźć skarb. Piękną złotą skrzynię, pełną drogocennych kamieni. Był bardzo szczęśliwy, ale po kilku dniach szczęście minęło. Postanowił więc dalej ruszyć w drogę i szukać nowych skarbów. Tak spędził na morzu wiele lat swojego życia. Za każdym razem, kiedy znalazł kolejny skarb, szczęście szybko mijało. Pewnego razu na horyzoncie pojawiła się wyspa. Postanowił przypłynąć do jej brzegu, aby zdobyć pożywienie dla załogi, a może i znaleźć coś cennego na wyspie. Na brzegu stała mała dziewczynka. Marynarz, nie kryjąc zdziwienia, zapytał: Jak ci na imię? Stokrotka, odpowiedziała dziewczynka, nieśmiało spuszczając głowę. A ty kim jesteś? Zapytała drżącym głosem dziewczynka. Jestem marynarzem. Szukam skarbu. Stokrotka popatrzyła na zmęczonego ciągłym poszukiwaniem podróżnika. Miał siwiejące włosy i gęstą jak sosnowy bór brodę. W jego błękitnych oczach odbijały się kontury skał, które pokrywały brzeg wyspy. Był lekko przygarbiony, ale jeszcze pełen energii do życia. Wreszcie Stokrotka odrzekła: Pamiętaj, że gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje.
Po tych słowach znikła. Marynarz stał jeszcze przez chwilę, bez ruchu, wpatrzony w złocisty piasek, na którym jeszcze przed chwilą stała tajemnicza postać. Odwrócił się, wsiadł na statek i wrócił do rodzinnego domu. Odnalazł wreszcie swój skarb. Dla ludzi naprawdę wielkich nie ma większej radości od tej, gdy drugim mogą sprawić radość. Dobrej nocy.